Czy można grać w Hoja tylko pod ciężarówki? Moi drodzy, w tym odcinku jest wszystko. Enzik, przebijanie, fronty, desanty, płacz, zgrzytanie zębów, siadanie psychy. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, serdecznie zapraszam w sekcję komentarzy, gdzie możecie zasugerować następny epizod na kanale. Ja już bez zbędnego gadania, jak prawowity YouTube'owy żebrak, proszę Was o zostawienie lajka pod tym filmem i zapraszam Was do oglądania. I powiem tak, życzę powodzenia. Króciutki opis, dosłownie chwilowy, moi drodzy. 41 rok. Do tego czasu się przygotowywałem, robiłem dywizję, robiłem wszystko. Taki będzie template początkowy, standardowy, jakim wystartuję. Mam gotowe 5 armii. Z mechów mam bardzo dużo, 27 tysięcy, bo produkuję z mechy na minus 5 kosztu produkcji. Aktualnie nadrabiam gumę, ropę. Oczywiście przechodzę na handel tylko ze Związkiem Radzieckim, bo nie będę miał z nim wojny. Ewentualnie jeszcze z Iranem biorę praktycznie całą ropę i biorę z Rumunii to, co mam dostępne i jest perfekcyjnie. I robimy Gdańsk czy wojna, a alianci są wszyscy w Polsce, co nie? Dywizje francuskie i tak dalej, więc zobaczymy, co się wydarzy. Ja nie wykorzystam głupoty. W ogóle powiem tak, nie? 41 rok, Włochy dołączyły do ZSRR. XD, nie? Więc postaram się to, moi drodzy... Holandia jest po stronie aliantów, tu będę musiał szybko zainterweniować. Ale tak to postaramy się to kompletnie jakoś rozjechać, tylko wydaje mi się, że za mało będę miał wojsk, więc nie będę bronił królewca, nie? Chyba że weźmiemy połowę tych dywizji tylko do stania tutaj. Więc panowie, jestem gotowy.
A na eneba.com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie.
Boże, ja robię wojnę z ZSRR. Misklik, miało być Gdańsk czy wojna. Oj, coś czuję, że z Polski to nie będzie co zbierać. Chociaż, no nie wiem, w Mińsku się jeszcze bronią polscy obrońcy. No moje dołączenie do wojny zrujnowało im front. Dobra, Polska odrzuca niemieckie ultimatum i sprawdźmy, jak to będzie funkcjonować. Idealnie, wchodzimy do wojny i zobaczmy, jak te nasze zmechy sobie będą radziły w bitwie. No kurde, powiem tak, że one sobie radzą fantastycznie. Bum. I czy to będzie szybki blitzkrieg dosłownie? O Jezus Maria, chyba tak. A oczywiście taki template, korzystamy z takiego template'u, nie? W razie czego myślałem jeszcze, żeby powiększyć go całkowicie do 30, miałbym takie możliwości, ale nie chcę przesadzać, chcę zobaczyć na razie, jak 21 sobie poradzi, nie? Jeżeli chodzi o wojnę. Nie wchodzę przez linię Maginota, chociaż mam wrażenie, że mógłbym prędzej czy później wejść, bo tam Francuzów nie było też na linii Maginota. A tutaj to... Dobra, ofensywa to idzie, widzę. Tutaj widzę, że ofensywa idzie to bezproblemowo, nie? Tutaj będzie bezproblemowo to szło, tylko oby do Polski nie dołączyli alianci, by było fantastycznie. Mam wrażenie, że tak by było spoko. Tutaj jest wszystkie alianckie wojska, więc postarajmy się je zmiażdżyć i powiem wam szczerze, że no, jak głupio to nie zabrzmi, oczywiście gramy bez powietrza, bez niczego, to działa, nie? Francuzi i Holendrzy będą zaraz prawdopodobnie zgięci w pół. To na razie fantastycznie działa, więc zobaczymy, kto skapituluje pierwszy, Polska czy Holandia. Dobra, na szczęście Gdańsk jest mój. Co tu robi Rumunia w Gdańsku? To jest aliant. O Boże, Rumunia do aliantów dołączyła. No to już mam po ropie, moi drodzy. Dobra, upadek Warszawy, Polska kapituluje, dobijmy tylko tę dywizję. Z tego co widzę, no to Holandia idzie 50-50 bym powiedział. Rosjanie honorują pakt. Aha, Rosjanie mi dali. Widzicie, to nie my zaatakowaliśmy, to Rosjanie zaatakowali. My jesteśmy bez winy, tak? Kappa. My interweniowaliśmy, żeby chronić Polskę. Pięknie. Dobra, i teraz zobaczymy ciebie, Andrzeju, byśmy wycofali i dajmy już tutaj fulla piechoty. Już full z mechów niech tutaj wiedzie. I chyba oni sobie poradzą. Mimo że tu będzie attrition 10 tysięcy, nie? Po prostu. Wojska połączone, dziękuję bardzo. Zajmijmy ten Amsterdam i chyba będzie ok. No ja gospodarkę Rzeszy to mam tak opicowaną obecnie i tak ją mam powiększoną, że to jest hit, nie? Dobra, ok, czyli Holandia poszła na razie bezproblemowo i wyłączylibyśmy sobie tutaj podróże konwojami tylko, ok. Dobra, jak im las ten zniknie, to wchodzimy do Francji, nie? Raczej powinniśmy wejść do Francji. Dobra, idealnie. Ja bym tutaj przysłał część dywizji. Pięknie. Dobra, wypowiemy na razie Luksemburgowi. Zobaczymy, czy oni przejdą. Oczywiście powinni przejść. Tutaj zblokujemy posiłki, żeby wejść już do Luksemburgu. Dobra, to będzie fajnie. O to właśnie chodziło. Okej, stańcie po prostu tak. I teraz wszyscy na Belgię. Idealnie. Super, jestem gotowy. I zobaczymy, czy nasze dywizje dadzą totalnie radę się przebijać przez Belgię, co nie? Ja się tylko przeorganizuję. Puszczamy plan, wypowiadamy wojnę Belgii i jest puszczone planisko z mechów. Ej, belgijska piechota tutaj górska, ładne statystyki kręci nawet. Niektóre dywizje piechoty też, ale tutaj widzę, że standardzik jest. Czy to jest prawdziwy, jakby to powiedzieć, blitzkrieg, który wymarzył sobie sam Adolf, że tak powiem, wiecie jaki? Bo z tego co widzę, to AI nie nadąża za moimi dywizjami już kompletnie, stary. Zobacz. AI nie jest w stanie nadążyć za tym wojskiem. Ono jest tak szybkie. Lol. Patrz, stary, to wojsko jest tak szybkie, że AI nie jest w stanie po prostu przetransportować dywizji, więc zobacz, co tu się dzieje, nie? Kompletnie. Ty, fajnie to wygląda. Fajnie się gra pod zmechy. Zobacz, tu jest zero już? Nie no, podbijemy wszystko, panowie, to wiadomo, nie? Widzieliście, to była najszybsza wojna w Francji, jaką można sobie wyobrazić. Dosłownie. Belgia kapituluje, dziękuję bardzo i do widzenia, Brest. Fantastycznie. Szkoda, że nie można używać lotnictwa, bo wybiłbym im flotę i bym zrobił desant morski, nie? Ale jednak co challenge, to challenge, moi drodzy. Niech będzie. Teraz się przygotujemy na Hiszpanię. Fajnie by było ją podbić. Okej, idealnie. Moi drodzy, mamy Hiszpanię i zobaczmy, czy te zmechy przebiją góry i okopaną piechotę w górach. Zaraz zobaczymy. Szczerze powątpiewam i tutaj chyba się sądzę, że się wywalę bez lotnictwa. A mam pomysł. Mam pomysł. Sprawdźmy tylko coś w ten sposób. Okej, dobra. Czy to zadziała, jeżeli wyjdę, żeby mieć bardziej, bardziej otwarty teren, ok? Ja tu się ustawiłem odpowiednio, żeby mieć supply huby po prostu. Oni sobie weszli bardzo agresywnie. Uuu, tu jest błąd, moi drodzy, z ich strony ogromny. Ja coś czuję, że to teraz będzie niezła zabawa. Jesteście przygotowani? Jesteście przygotowani. I ja teraz czuję, że to będzie dosłownie rozjazd. Zobaczymy za chwilę, czy sprawdzimy coś. Okej, dobra, czyli jak jest prosty teren w miarę, to my jesteśmy w stanie normalnie robić takie przełamanie, że to jest hit, nie? I oni nawet nie nadążają, więc no to jest zabawne, nie? Boże, jesteśmy tak szybcy, że lol. Okej, dobra, czy wejdziemy do Barcelony? Aj, prawie weszliśmy do Barcelony. Dobra, czy Hiszpanie będą w szoku? No powinni w szoku. Dobra, zobaczymy teraz, co się tu wydarzy. Jezus Maria, dobra, USA dołączyło, fantastycznie. Jeżeli Barcelonę zajmiemy, to prawdopodobnie... Tak, to jest GG, dobra. Alianci się tu pojawiają, Indie, wszyscy, dobra. Czyli widzę, że my mamy tylko problemy tymi zmechami będą w górach, w razie czego. Jesteśmy tutaj, poczekaj, jest wejście, ale nie wiem, czy my się przebijemy. Nie no, z tego co widzę, to się przebijamy bezproblemowo. Kompletnie. Jeszcze tutaj dokonaliśmy ponad 20 dywizji okrążonych, więc chyba teraz będzie git. Jak tam equipment? Equipment jest zieloniutki. Trenujemy jeszcze 90 dywizji z mechów, więc chyba to będzie ok.
Sądzę, że powinniśmy zwiększyć rozpiętość tych zmechów w pewnym momencie. Sekretarze generalni, nie, nie będziemy tutaj nic robić. Zobaczymy, czy oni przejdą jednak dalej. Dobra, przechodzą. Okej, czyli tutaj jest problem z pushem, ale jak już push pójdzie, to już jest nie do zatrzymania, co nie? Dobra, spróbujemy to zająć, żeby Walencja skapowała. Zobaczymy, czy oni tam przyjadą. Na razie mamy ropę, bo mamy ropę od Związku Radzieckiego, więc jest okej. Dobra, czyli to jest koniec. Jakie straty w wojnie w ogóle? 250 tysięcy tylko? Francja straciła 400, ZSRR 450, 400. Ej, to dużo tak naprawdę stracili. Ja straciłem stosunkowo mało, no 300 tysięcy ludzi na podbój Francji, chłopie, i Hiszpanii, która stała w górach, no to mi się wydaje, że to nie jest dużo w ogóle. No i Hiszpania jest moja w takim bądź układzie, Gibraltar jest mój. Czyli wydaje mi się, że trzeba przetestować największego diabła, czyli Związek Radziecki. Boże, tu też są Węgry w Sojuszu Unii? No to to dobrze nie wróży, moi drodzy. Próbujmy wojny ze Związkiem Radzieckim. Mi się wydaje, że to będzie ultimate. Oj Boże, tutaj to... Poczekaj, zmechy? Brakuje mi zmechów? Nie, będzie mi broni brakować. Okej, czyli ja potrzebuję zainwestować parędziesiąt fabryk teraz w pistolety. No dobra, no to to nie wygląda dobrze. Ale zainwestujemy, moi drodzy. Dobra, zrobiliśmy operację, moi drodzy, włoską, więc wypowiadamy wojnę Włochom obecnie. Okej, w tym momencie odpalamy się na Włochy i zobaczymy, czy ZSRR przyjmie wezwanie do wojny. Jeżeli tak, no to testujemy. Okej, czyli Niemcy łamią Ribbentrop-Mołotow. My tutaj specjalnie przeatakujemy Węgry, chociaż w sumie moglibyśmy tu tylko stanąć. Najważniejsze to jest skapitulować Włochy. Jeżeli Włochy przejdą, to będę w niebie, nie? A jeżeli nie, no to trudno. Bo tu mi się wydaje, będzie raczej no problem, bo raczej nasze zmechy powinny miażdżyć, no oczywiście, że tak. Tą piechotę początkowo sowiecką to powinniśmy naprawdę zniszczyć, nie? Aha, perfekcyjnie. Ja tylko czekam, aż będę mógł plan odpalić. Niech te dywizje sobie stoją, niech się bronią. No a tutaj we Włoszech, no to było do przewidzenia, że tu będzie katorga, bo oni tutaj lastendują, tutaj jest góry, bardzo zły teren. Nie wiem, czy się po prostu nie ustawić tutaj do obrony i rypnąć całą mocą na Związek Radziecki. Tym bardziej, że widzę, że nasze zmechy nawet są w stanie rąbać i to mocno, nie? Na razie sobie stoimy i aktualnie z tego, co widzę, no to nie jest źle, nie? Tak naprawdę. Z tego, co widzę, to nie jest źle, bronimy się od ZSRR, tutaj w Węgrzech jest na razie spoko, Włochy się wypalają, ja mam straty w wojnie rzędu pół miliona i to ze wszystkimi, a ZSRR już samo nabiło 600 tysięcy i to rośnie. Włochy mają już 200, więc tym bardziej jest lepiej, więc chyba sobie jeszcze chwilę poczekam, zanim zniszczę Włochy i powinno mi się udać, chociaż tutaj w tych górach atakować to też jest tragedia, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Wątpię, że mi się uda to przebić, no ale wierzyć można, nie? Dobra, może wreszcie dojdzie do jakiegoś breakthrough we Włoszech. Szczerze to trochę powątpiewam, no ale fajnie by było. Może uda mi się ich wypchnąć z jednej prowincji, nie? Tym bardziej, że okej. Oj, wątpię. Z tych gór, tu będzie permanent reinforcement chyba, nie? Chociaż zaraz zobaczymy, jeżeli uda mi się to przebić, no to będzie fajnie, a jak nie, no to takie jest życie, nie? Bo tu to wygląda przerażająco. Nie sądziłem, że wojna z Włochami będzie tak męcząca. Dobra, czas nowego zmecha zrobić, to oczywiście wrzucę koszt produkcji tylko, bo to reszta to mnie naprawdę nie interesuje. I to jest ten? Nie. Pokażmy przestarzały sprzęt. Który to był zmech? Ten pierwszy, dobra. Dobry zmech, dobry, dobra. To teraz go wrzucamy jako zastępstwo. Boom i Boom. Ile mam zmechów w ogóle? Panowie, mam 34 tysiące zmechów. To będzie bez problemu, nie? No tego niestety na razie nie przebijemy. Ale czekać warto i próbować. Kusi mnie, żeby odpalić plan na Związek Radziecki w ogóle, ale szkoda mi tylu dywizji trzymać we Włoszech, nie? Żeby one stały. Ja chciałem, żeby one wzięły udział w ataku kompletnie. To było fantastyczne. Gdzie jest desant? Tutaj? Mogę jeszcze jedną w sumie armię zrobić, tak naprawdę, jakbym chciał. Potrzebuję artylerii jeszcze. O, zaczyna się. Nie ukrywam, że tęskniłem i czekałem na takie desanty. Czekałem na to, naprawdę się stęskniłem, bo przynajmniej będę mógł coś zniszczyć wojsk alianckich. Bez problemu, nie? Oni tylko muszą dostać taktykę i oni sobie prawdopodobnie już ich zmiażdżą. Oczywiście, że tak. Później muszę we Francji uderzyć od razu. Oni sobie powinni raczej radzić cały czas. Chociaż to nie wiadomo, ale no wypalenie tylu tysięcy dywizji aliantów to jest chyba akurat spoko. Nareszcie. Dobra. Ło Boże, co tu się podziało? Co mi się front jakoś zrujnował, czy o co tu chodzi? Jak oni to zostawili w ogóle? Co tu się podziało w ogóle, stary? Przysięgam, że nie miałem zielonego pojęcia. Dobra, tutaj widzę stoimy. Jakie straty Związku Radzieckiego? ZSRR stracił, moi drodzy, o Boże, 2,5 miliona ludzi. Dobra, panowie, proszę domknąć okrążenie tutaj i wy sobie macie po prostu stać i to wszystko. Węgry się domagają władzy, no nie ma mowy oczywiście. I my, moi drodzy, teraz patrzymy. Jak nie, Rosja ma wypalone 3 miliony ludzi, no to mi się wydaje, że warto zrobić coś takiego, żeby doperkować moich dowódców, już dosłownie do fulla, niech będą chłopaki już przetrenowane. I teraz mi się wydaje, że Manstein może już odpalić. I albo to pójdzie bardzo dobrze i się przebijemy i dosłownie, o mój Boże, jak patrzę na coś takiego, to już widzę, co się tu wydarzy za chwilę, nie? Już widzę, że się to wydarzy, że będzie fantastycznie. Tylko no niestety Węgry dołączyły, wypowiedziały wojnę Słowacji i ona została wciągnięta do wojny, bla, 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 bla. Po prostu ustawimy się tak, nie? Dobra, niech oni sobie tak lecą. Ty, no i nawet ładnie idzie push. Tutaj jest obrona, tu jest obrona, tutaj alianci są spychani do morza, więc też jest git. Ropy mi braknie na pewno, na tyle ofensyw to na 100%, nie? Bo o, jeszcze Turcja ma ropkę ode mnie i Wenezuela ma jeszcze ropę. Może mi się uda coś posprowadzać, nie? Coś takiego. Produkcja wojenna została zrobiona, no aktualnie nie mam już nic za bardzo do wrzucenia, nie? We Włoszech jest wojna domowa, więc mnie to nawet super. Mogę teraz odpalić ofensywę i trochę odbić te tereny moje. Tutaj alianci zostali zepchani, tutaj będą zepchani, tutaj panowie puszczamy się na Włochy i ropy mam na 16 dni i problem jest taki, że ja nie mam już skąd dosłownie ściągać ropę. Jakbym mógł więcej mieć ropy, to ja bym prawdopodobnie wygrał tą ofensywę. Tutaj armia radziecka została, patrz, tu w Lipawie jest ponad 10 dywizji, ja ich nie mogę stąd wypuścić, bo jak to wyjdzie, to to będzie na głównym froncie, a to nie może wyjść. Produkcja zrobiona, techy do paliwa, mam wszystko dosłownie, nie? Staram się jak mogę o przetwórstwo ropy, ale po prostu nie mogę. Nie mogę przetworzyć tyle ropy, żeby ich utrzymać, nie? Dobra, na razie główna armia przestanie atakować przez chwilę, bo muszę nabyć ropy trochę. Jak nabędę ropę, to dopiero wtedy ruszymy. Dobra, nareszcie ropa się robi. Fantastycznie. We Włoszech poszło, więc ja teraz przejdę we Włoszech do defensywy kompletnie, żeby nie tracić ropy oczywiście. To powinno być ok. Tu mamy dywizję na odpychanie desantów i tutaj mamy główną armię, która jest już gotowa i Związek Radziecki dalej się nam nie wypala. Fantastico. Ale jak ruszę z główną ofensywą i zdobędę Rumunię, to powinno być ok.
Ja bym sobie wrzucił tylko, moi drodzy, prace przymusowe tutaj. Niech będzie. I teraz Manstein dostaje kolejnego perka, czarodzieja logistycznego. Idealnie. Gdzieś tu poleciał kolejny desant. O, tutaj, więc już od razu go, że tak powiem, przymiażdżymy. Bo nie mogę im się dać rozejść, bo wiecie, że alianci się rozchodzą jak gangrena, nie? W tej grze. Dobra, jest fantastycznie. Benz. I do widzenia. Dobra. I teraz moja główna armia próbuje prowadzić ofensywę. Ty, no w sumie niby dajemy radę, ale... O Boże, jeszcze lecą, 20 dywizji leci tam, nie? Możecie to zmiażdżyć. Chyba już moje zmechy nie będą tak mocne. Chyba trzeba albo zwiększyć template, bo nie mam ropy. Widzisz, główna armia nie może atakować, bo nie mam ropy, brakuje mi ropy. Dobra, widzę, że tutaj się dzieje sieczka, a ja potrzebuję artylerii. Cofniemy tutaj dwie armie, dosłownie, żeby to jak najszybciej tutaj tą sytuację wyjaśnić, nie? Nie mam innego wyboru, bo już tu widzę chłopaki puszują średnio, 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 średnio. A ja muszę ich zatrzymać, oni mi się nie mogą rozjechać, nie? Dobra. I wydaje mi się, że ich zmiażdżę. Dobra, benz, benz. Nie mogę im pozwolić się zestakować, więc muszę lecieć jak najszybciej, nie? Dosłownie. Dobra, ale chyba będzie okej. Ty, to jest bardzo dużo okrążonych dywizji. Dobra, nareszcie się udało to odbić i nareszcie się udaje to odbić i później lecimy na główny front i później modlimy się, żeby po prostu zmiażdżyć Związek Radziecki, a ropa dalej u nas tragicznie. Dobra, biorę praktycznie wszystko, co mogę zewsząd, nie? Wszystko staram się zassać do Rzeszy, jeżeli tylko mogę, nie? Dobra, ale tutaj widzę, że jak ork siada, to ja to puszuję bez problemu. Dosłownie. Benz, benz, benz. Ty, ale ZSRR ma po jednej, po dwie, po trzy dywizje na kratkę, więc mi się wydaje, że no moje zmechy to powinny taką piechotę wyparzoną już dosłownie ze wszystkiego to puszować bez problemu. Tylko że u mnie problemem jest ropsko. Ja nie dałem rady zorganizować ropy. Ty, poczekaj, a jakbyśmy statki cofnęli po prostu, żeby one nie pływały, to też by mi trochę ropy oszczędziło. Dobra, ty, nawet bez statków jesteśmy w stanie troszeczkę ropy utrzymać dla moich dywizji. Ty, no to fantastycznie. Jak już zajmę Rumunię, to powinno się problem z ropą skończyć, jakbym zajął Kaukaz, a ja się postaram przebijać tutaj troszeczkę głębiej, nie? W razie czego, żeby ich okrążyć jakoś. Dobra, tak i tak. Dobra, tutaj zrobimy jedno małe okrążonko i raczej już mi Związek Radziecki nie zagrozi. Okej, upadek Kijowa. Dobra, teraz będziemy tutaj lecieli do obrony, po prostu. Dobra, fantastycznie. Możliwość kolaboracji w Łokocie. Ropę już mam wymaksowaną kompletnie. Wszystkie techy mam wymaksowane. Poltawę zajmujemy. Ty, no w sumie jest git. Zrobiliśmy jedno okrążenie, teraz powstaje drugie okrążenie dywizji, więc teraz powinno być już okej, nie? Tym bardziej, że front już powinien rypnąć. Ja mam ropy na 300 dni, więc jest fantastycznie. Dobra, gdzie jest tutaj Słowacja i Węgry? Tu jest Słowacja i Węgry. One powinny upaść za chwilę. W sensie Węgry i Rumunia. Te tereny. Ty, ale ZSRR zostało dosłownie zmiecione. Tylko że mi tutaj brakuje już logistyki. Trochę problem, ale będzie chyba okej. Pojmano Własowa, nie ufamy mu. Dobra. Ty, super. Ty, już mam ropę. Za sekundę będę miał ropę z Rumunii. Dobra, już mam ropę z Rumunii, moi drodzy. Dobra, mam ropę z Rumunii, parędziesiąt jednostek, więc to powinno mi tu pomóc. Tylko to domknijmy i później domkniemy Węgry i później wszystkie armie lecą tutaj. W ogóle Moskwa upadła. XD. Szybko. Fantastycznie. Kolega jest tutaj gotowy? O mój Boże, kochany, jak oni się przejechali. Dobra, jedźcie. Nie zauważyłem tego, przysięgam. Zmiażdżymy to i będzie okej, nie? Dobra, kolejny desant. O Jezus, proszę was, błagam was. Nie mogę im pozwolić stąd wyjść, tak to bym od razu wyjechał, nie? Dobra, zrobimy kolejną armię.
Nie mam wyboru. Weźmy von Kluga, tutaj dajmy. Okej, i byśmy dali was może tutaj do niego. Dobra, dobra, wyślemy mu wsparcie. To, żeby domknąć tylko, ja nie mogę, no. Chłopaki, domknijcie to już po prostu. I Węgry też już muszą upaść. Prowadź ofensywę, stary, to nie ma znaczenia, już atakuj. Jeżeli Węgry upadną, to będę miał dywizję, żeby się uratować, nie? A jeżeli nie, to będzie totalna lipa. Dobra, jednak Hiszpanię trzeba wycofać całkowicie stąd chyba. Ewentualnie staniemy w ten sposób do obrony. Dobra, będzie ok. A tutaj Wenecja, nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, czego mi brakuje? Łoboże, 8000 zmechów mi brakuje. No to nieźle, nie? Dobra, moja główna armia aktualnie zaprzestaje ofensywy. Wy stajecie tutaj. Dobra, i teraz modlimy się o zajęcie Węgier już kompletnie. Dobra, to powinno już siąść. Dobra, moi drodzy, jest ok. To zostanie zajęte i będę miał dywizję, żeby je poprzesyłać, nie? Na front. Dobra, kim jesteś? Ty. Dobra, tutaj atakujemy Krym teraz. Powinno być ok. Francja dostanie posiłki. Oni dostaną posiłki, spokojnie. Dobra, ty, Andrzeju, też stań tak. Ok, i się broń po prostu. Jeszcze się odbijemy z tego. Wydaje mi się, że powinniśmy się odbić bez problemu. To nie wiem, czy Boże, ile oni mają tu, jakie oni mają tutaj attrition, że ja nie jestem w stanie tego przebić, to jest hit tej wiosny. Dobra, Węgry kapitulują i teraz wybijmy te sowieckie wojsko. Dobra, niech wjadą na Krym. Okej, dobra. Okej, i tu mam jedną armię zwolnioną. Tą armię mam zwolnioną. Okej, i ta armia właśnie dołączy do pana Kluge i poleci do Francji. Okej, perfekcyjnie wręcz. Armia krymska sobie poradziła, więc teraz ty, kolego, lecisz już tu, a ty staniesz tu. Idealnie. I teraz musimy się modlić o zmechy, bo ja potrzebuję zmechów. Kurde, ale mnie przerobowo zrobią chyba. Dobra, oni mnie chyba przerobowo zrobią. W sensie ja mam za słabą produkcję. Dobra, <clears throat> moją jedyną opcją obecnie jest podbić Związek Radziecki. Jeżeli mi się uda podbić ZSRR, to wygram, a jeżeli nie, to przegram po prostu, nie? Z tego, co mogę tutaj zobaczyć. Zobaczymy. Stawiam tutaj po prostu na obronę, już w razie czego, bo we Włoszech już daliśmy dupy, stąd powiem tak, z chęcią bym wycofał tą armię do Klugego i Klugę bym podmienił za Rundstedta już i bym go wyperkował po prostu, okej? A tych 11 niech tu stoi. Jeżeli to się da radę wycofać, to będzie okej. Jeżeli nie, no to trudno, bo ja nie będę miał czym ich zatrzymać już tak naprawdę. Tu jesteśmy fajnie rozstawieni, więc jest spoko. Muszę całe pokłady po prostu mojej armii postawić na wojnę z ZSRR. Jeżeli mi się uda, to git, nie? Ale szczerze powątpiewam, ale no, jeżeli ZSRR skapituluje, no to wygraliśmy. Jeżeli nie, no to przegraliśmy, z tego co widzę. Nie dałem rady wycofać chyba tej armii. Nie, coś tam płynie, więc spoko. Leningrad upadł, więc to akurat luzik. Ale nie dam rady skapitulować ZSRR. Bez robienia kolaboracyjnych rządów nie skapuję, nie ma nawet opcji. Niestety, sprzętowo nie wyrobiliśmy. W sensie byłoby nawet okej, tylko podmiana z mechów mnie zabiła na nowszy model. Gdybym produkował jedynki z mechy, to bym się utrzymał, nie? Ale teraz nie dam rady kompletnie. Nie przepalę tego. Moje dywizje też tego nie utrzymają już, bo jest ich po prostu za mało. Musiałbym cofnąć z frontu z ZSRR dywizję, a to wtedy oznacza, że praktycznie no cofnąłbym jedną armię, to bym przegrał już kompletnie kampanię, nie? Najważniejsze, że się jeszcze we Włoszech trzymamy jakkolwiek. To jest okej. A tutaj to już nie ma szans z pełnym lotnictwem alianckim i jak cię całe alianty fokusują, to już jest koniec gry. Tutaj ZSRR to jeszcze przeprowadzi ofensywę i mnie zmiażdży, bo ja już nie mam equipmentu. Czy da się grać po ciężarówki w Hearts of Iron 4? Da się. Da się grać i da się wygrać. Ja uważam, że gdybym nie zmienił zmechu, to ja bym tą kampanię wygrał bez problemu, nie? Moi drodzy, ostatnie rzeczy Żeby uratować Rzeszę. Wycofujemy się ze Związku Radzieckiego. Tutaj nie utrzymamy się już. Niech moje dywizje uciekają. Nie damy rady. Z mechów nawet nie, kompletnie nawet ich nie dam rady wyprodukować, więc po prostu postarałem się stąd wycofać jak najwięcej dywizji. <clears throat> Może coś z tego wyjdzie. W praniu. Wycofuję, uciekam większością wojsk. Może jeszcze chłopaki dojadą, żeby aliantów zatrzymać. Coś w tym stylu, nie? Dobra. Dojechali nawet szybko, więc w sumie szanuję. Dobra. Ty no. W sumie dojechałem ze Związku Radzieckiego w 2 sekundy. Jakbym się tu ustawił na defensywę, to by było git. Tutaj jest problem, że widzisz, moi ludzie nie mogą już się utrzymać ze względu na closer support. Wsparcie powietrzne aliantów. To jest tylko jeden problem. Tutaj chłopaki się nie dały rady wycofać. Niestety. Jedną armię przyślę tutaj do utrzymania frontu z aliantami. Co nie? No bo to się bardzo przyda. I powiem wam tak, że jak tak stoję, to nawet zaczynam z mecha odrabiać. To jest najśmieszniejsze. Jakbym usiął trochę fabryk, to bym był nawet w stanie coś produkować. I to dosłownie, nie? Ty, XD. Ciekawie to wygląda. Na razie stoimy w miejscu i się blokujemy. ZSRR, za czym odbije te tereny, to niech się biją alianci między sobą. My zobaczymy, co uda nam się tu zrobić, nie? I w sumie jak na to patrzę, to brakuje mi tylko 14 tysięcy zmechów. Dziennie produkujemy około 200, może 180, więc w sumie to nie wygląda aż tak źle, tak naprawdę. Armię mam taką, że mogę obstawić oba fronty i sobie po prostu stać. Ty, cholera jasna. Ja nie wiem, czy ja zaraz nie zrobię kontrofensywy. 3,5 tysiąca zmechów mi tylko brakuje do odratowania, tak naprawdę. Mi się wydaje, że ja za chwilę będę mógł przeprowadzić ofensywę na Francję. I to taką konkretną. I alianci niszczą Związek Radziecki. No panowie, jest przepięknie wręcz. Niech się biją, niech się wyniszczają, a ja mogę wreszcie pójść z jakąś lekką kontrą, bo mam wreszcie pełen equipment w dywizjach. Panowie, to jest żarty żartami, ale ja uważam, że Rundstedt zaraz przeprowadzi tutaj ofensywę życia, tak naprawdę. Zobaczmy, spróbujmy. Zobaczmy, czy Rundstedt będzie... Boże, chłopy włączają last standa. Ja myślałem, że to jest już mój koniec, a ja jeszcze ruszam z kontrofensywą. Ty, no fantastycznie. Zaraz będziemy zdobywać Holandię. Ty, zmechy jednak naprawdę bardzo dobrze podziałały. Boże kochany. Dobra, ty, jak my okrążyliśmy aliantów tutaj. Bez problemu. Ty, my wchodzimy do Francji. My zaraz ją będziemy my ją zaraz skapitulujemy. Tylko że ja nie wiem, czy jest sens w ogóle podbijać Francję, tak naprawdę. Po co? Po cholerę mi jest podbój Francji. Przecież to jest teren, który trzeba zabezpieczyć. Ale Holandia podbita, zobacz, Francja znowu kapituluje. Lul. Dobra, dodajemy trójkę i usuwamy jej koszt produkcji oczywiście. Boom. I która tu jest trójeczka? Ta pierwsza, więc tą wyłączymy. Okej, podmieńmy to, bo my w ogóle dostaliśmy teraz fabryki wojskowe. Podmieńmy to za tą trójkę z mechy, minusowy koszt produkcji. Niech to się wszystko podmieni, nie? Bum, bum. Mamy trójeczkę, więc staramy się tutaj naładować tego wszystkiego i powinno być okej. Ale jaja, stary. My odbijamy Francję. Alianci się tutaj wypalają na mnie. Boże, znowu będziemy mogli zdobyć Warszawę. Ty, te zmechy naprawdę fajnie działają. One bez względu na wszystko, one młócą wszystko. Patrz, Francja zostanie zdobyta, tylko że ja nie mam czym zgarnizonować tej Francji. To jest problem. Od razu chciałbym uciąć tutaj wszelkie pomówienia moich hejterów. Nie wycofałem się specjalnie ze Związku Radzieckiego, żeby zobaczyć, jak w potędze niszczy aliantów. I nie wycofałem się drugi raz po to, żeby po raz kolejny zniszczyć Polskę. To od razu chciałbym tutaj uciąć spekulacje hejterskie. Stary, odbiliśmy Francję, odzyskujemy fabryki wojskowe. Stary, no żyć nie umierać, nie? Dosłownie. Wolna Francja kapituluje po raz kolejny. XD.
Tylko tyle mam do powiedzenia, nie? I Hiszpania też chyba będzie kapitulowała za chwilę, z tego co widzę. No nie wiem, takie mam przynajmniej wrażenie, nie? Dobra, zobaczymy. <laughs> Sprawdzimy, co tu się wydarzy. Wyprodukowałem sobie 130 dywizji kawalerii, tylko po to, żeby dosłownie zgarnizonować wybrzeże. Okej, wchodzę do Włoch i ja nie uznaję tego za cheat, że garnizonujemy kawalerią po prostu. Ja uważam, że kawaleria... Nie, jakbym zwerbował piechotę, to tak, ale kawaleria może być wystarczająca do obrony, nie? W razie czego. I panowie, ja chyba zaraz będę ruszał na aliantów w Europie, więc będzie to, z tego co mi się wydaje, fajny ruch. Tutaj sobie już dodemolujemy Hiszpanię kompletnie, z tego co widzę. I Włochy też będą kapitulować, więc też będą musiały zostać zgarnizonowane przez nasz Wielki Reich, nie? Tylko ja będę musiał tutaj dorekrutować niestety dywizję kawalerii, bo inaczej będzie straszna lipa, co nie? Muszę dorekrutować jeszcze kawalerii. Zmienimy prawo poboru. Wszyscy dorośli. Moi drodzy, zwycięstwo ostateczne musi być zrobione. Zobaczcie, pięknie. Hiszpania jest już moja. Cała, po raz kolejny. Mam darmowe fabryki, nie? Dobra, z tego co widzę, to jest fantastycznie. Stary, zmiażdżyłem wojska alianckie praktycznie we Włoszech. Wszędzie je miażdżę. Ty, ja uważam, że musimy teraz zatrzymać ofensywę, bo już znowu nie mamy pojazdów mechanicznych. Trzeba to uspokoić. Dobra, 21 dywizji, moi drodzy, stanie tutaj obecnie mojego tego ziutka. Okej, wyślę je tutaj, fantastycznie. A resztę armii wyślę do Włoch. Dobra, resztę armii wyślę do Włoch. I będziemy teraz czekać i odrabiać sobie zmechy. Mi się wydaje, że to jest easy. Boże, jak te zmechy ciosają, to jest hit. Dobra, atakuję tutaj Włochy. Mam 51 dywizji jeszcze do garnizonów, to będzie fantastycznie. Dobra, trzeba zdobyć Palermo i wydaje mi się, że jestem bezpieczny od desantów. Takie mam wrażenie. Zaraz zresztą zobaczymy. Okej. Nie przepłynę na drugą stronę. Dobra, więc odpinam jedną dywizję, ona tu zostaje i przestaje garnizonować Sycylię. Easy peasy. Dobra, jestem perfekcyjnie ustawiony i teraz pan Rundstedt może wjechać tutaj z powrotem, nie? Patrz, ja muszę jeszcze to domknąć. O Boże, kochany. Ty, a spróbujmy pójść troszeczkę do ofensywy. Ciutkę dosłownie. Ciuteczkę. Jeżeli by mi poszło to troszeczkę chociaż, to bym był szczęśliwy. Trzeba to zamknąć, moi drodzy, i będzie GG. Patrz, zamknięte. Do widzenia. Dobra, zobaczmy z czystej ciekawości walkę naszych zmechów. 2, 4, 6 zmechów będzie walczyło o Kraków. Zobaczymy. I to jest Kraków pełni okopana piechota. Patrz, my jesteśmy ich w stanie bez problemu wypchać. LOL! I to jeszcze nawet nie tracąc za dużo organizacji, nie mając dominacji powietrznej, stary. Zobacz, my jesteśmy w stanie zająć Kraków. Bez problemu. XD. Fajnie. Dosłownie XD. Jakbyśmy tędy spróbowali przejechać, poczekaj chwilę. No nie gadaj. Ty, no i pięknie. Pierwsze okrążenie tej wojny na aliantach w Europie. Fantastycznie. Tutaj mi się wydaje, że będzie drugie okrążenie zaraz. Kurde, ja zaraz puszczę plany, ja dojadę za Ural. Tylko niech troszeczkę zmechów mi się narobi. No już mam 900 nad plus. Boże, tu stoi 10 dywizji na jednej kratce. Jakby te zmechy to przebiły, to jest hit. Ty, przebiją to bez problemu. Lol. Dobra, panowie, wy stajecie tutaj. Okej, do widzenia. XD. I mam to. Kolejne okrążenie zrobione. Zajmiemy królewiec przed ofensywą? Ty, no zmechy są fantastyczne w tej grze. Ja się zakochałem w tych w ogóle dywizjach. To jest perfekcyjne. Okej, spróbujemy dokonać kolejnego okrążenia. Jeżeli się uda, to fajnie, a jeżeli nie, to po prostu trudno, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, jakbyśmy to przebili, to byłbym naprawdę ucieszony. Okej, zaraz sprawdzimy. Chyba tego nie przebiję jednak. Tutaj będzie za dużo dywizji. Chociaż nie wiem. Może? Zaraz sprawdzimy, moi drodzy. Tutaj nie ma reinforcementa. Ty, przebiłem to. XD.
Ty, no to ładnie. Kolejne okrążenie aliantów, ja zaraz puszczam plan. O Boże, desant zrobili. O Jezus, nie zabezpieczyli tego? Kawaleria nie dała rady. No co, trzeba 20 dywizji przysłać do odepchania, nie? Bo innego wyjścia nie ma. Dobra, odepchnijmy ten desant. Nasza kawaleria niestety nie była w stanie tego zabezpieczyć. I teraz się, jakby to powiedzieć, przygotujmy do ofensywy. Mi się wydaje, że to będzie nawet dobry pomysł. Dobra. Mi się wydaje, że to nawet będzie dobry pomysł, żeby gruchnąć na nie teraz z kontrofensywą, jak mam z mechów 8000 w zanadrzu, więc nie ma nawet na co czekać. Jestem przeorganizowany, jestem przegrupowany. Uważam, że jak pójdę do ofensywy, to będzie koniec gry. Raz i dwa. Dobra. Chłopy last standy załączają. Zobaczmy, jak to wygląda z powietrza, nie? Zobaczmy, czy ten front się Ty, łamie się front. Zobacz. Patrz, jak Polska znika. W sekundę. Tutaj front został okrążony w ogóle aliantów. LOL. Jakbyśmy to dobili, ty, to my chyba idziemy po perfekcyjne zwycięstwo dosłownie. Stary, Wiedeń odbity, odzyskałem masę fabryk. Patrz, ile tu jest alianckich dywizji okrążonych w ogóle. XD. Widzicie to? To jest perfekcyjne okrążenie. To jest po parę dziesiąt dywizji na kratkę. I nawet ruszyliśmy w Europę, że ci padają. Ciekawe, jak będzie w ZSRR. Ropy nie mam. Boże, Wenezuela, daj całą ropę, jak masz, proszę. Boże, dobijcie to i wyślijcie resztę wojsk do Związku Radzieckiego. Błagam was. Przecież my ich tutaj zmieciemy z powierzchni ziemi. Jezus, ile tu jest dywizji? 39 dywizji na kratce. Czekajcie, ja to zmiotę lepiej z jakąkolwiek organizacją, bo tak to będziemy to wybijać pół roku. Okej, pięknie. I teraz, panowie, wyruszycie piersi. Idealnie. Dobra, oni wyparują w sekundę. Pięknie. Czekaj, i te teraz te dywizje automatycznie polecą? Automatycznie. A jak tam w Związku Radzieckim? Ty, my idziemy na ofensywę i Związek Radziecki jest, mi się wydaje, słabszy niż był, albo i mocniejszy. No ale alianci zostali zrównani z ziemią w Europie, nie? Więc to akurat git. Tu jestem pięknie zabezpieczony. Ty, tutaj jest dużo dywizji. Może jakbyśmy poszli tak je okrążyć? Ty, ale dobra, chłopie, oni zostaną tutaj rozsadzeni wręcz. Chłopie, tu są połowa alianckich wojsk, które była w Polsce, właśnie zostaje odcięta tutaj. Czernichów zostaje zajęty całkowicie, nie? Jezus, kolejne ogromne okrążenie. I teraz, czy lepiej mi pójdzie w Związku Radzieckim niż wcześniej? Zaraz się o tym przekonamy, ale tutaj trzeba 20 dywizji od razu wysłać znowu na Krym. Dobra, panowie, lećcie. Dobra, desant leci. Dacie radę to obronić? Powinni dać radę, no. Już nie szalejcie, że tutaj dywizja piechoty się zdesantuje. Proszę was. O Boże, błagam, weźcie tutaj, doślijcie posiłkęsy. Błagam was. Błagam, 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 błagam. Nie pozwólmy im, nie? Wejść. Dobra, jest git. Dobra, jest okej. Tutaj jeszcze Polska jest bez XD. Dobra, Krym jest znowu nasz. Ty, Krym szybciej padł pod kontrolą aliantów, jak był, niż pod radziecką, nie? Ty, i nie wiem, czy ja będę w stanie pokonać ZSRR teraz. Cholera wie. Z mechów mam już na minus 2000, 13 tysięcy broni i chyba tyle. Boże, kochany, ile ja mam fabryk darmowych. Ty, to w sumie jest GG jak dla mnie. Taki endzik przeżyłem i jeszcze się odblokowałem. Jak dla mnie to jest, moi drodzy, GG. Tak wygląda mapa finałowa. Da się grać pod ciężarówki. Polecam wszystkim bardzo serdecznie sobie tak spróbować zagrać i pod zmechy, nie? A to jest więcej filmów z Hearts of Iron 4, które na pewno chcecie, moi drodzy, teraz zobaczyć. Wybierzcie sobie jeden z nich i pamiętajcie, że chwała Wielkiej Polski jest wieczna.